Ogólnie to zamówiłem sobie taką pierdołę z internetu i chciałem wam pokazać, co to w ogóle jest <laughs> i przy was to otworzyć. Cześć, jestem Kairos i to jest jeden z tych dni, gdzie naszła mnie jakaś taka mała wena do nagrania czegokolwiek na kanał, a że mam taką paczuszkę odebraną z paczkomatu całkiem niedawno, to myślę, że to by był ciekawy eksperyment, żeby pokazać pewne takie chińskie dziadostwo, za które zapłaciłem osiemdziesiąt złotych. A jest to rejestrator obrazu, który mi między innymi myślę, że posłuży, żeby potencjalnie jakieś streamy kiedyś może porobić. Wiecie, granie w gierki na żywo z PlayStation albo z Nintendo Switcha. Z chęcią chciałem na tym filmie właśnie dopiero to uruchomić i też tak wstępnie przetestować, bo w ogóle jak to jest zapakowane, to ciekawie. <laughs> Łączę troszeczkę tematy. Nagrywarki do konsol. To temat był zawsze, który mnie na pewien sposób intrygował, bo wiadomo, są te Elgato i jeszcze tam jakaś marka była, ale to już z nazwy nie pamiętam. Tylko że kiedy wyszukujecie je na internecie, to te ceny są w stanie osiągać sześćset złotych, jak nie więcej. Nie ma żadnej, nie było żadnej taniej alternatywy dosyć długo z tego, co ogarnąłem. Dopiero chyba jakoś w zeszłym roku na YouTubie ludzie zaczęli nagrywać filmy, jak właśnie <laughs> paczka papierowa w torebce foliowej. Jak zaczęli nagrywać filmy właśnie z takimi chińskimi alternatywami, bo to też jest taka chińska alternatywa, gdzie ceny tych chińskich alternatyw właśnie, co mam w ręce, wahają się od pięćdziesięciu do osiemdziesięciu złotych. E, więc wyobraźcie sobie, albo macie do wyboru kupić chińszczyznę, tak jak wspomniałem, do stówy, od pięćdziesięciu do stówy, albo wy macie do wyboru Elgato i inne takiego typu drogie rzeczy, gdzie nie ma niczego pośrodku. Gdzie Elgato sześć stów, także albo stuwa, albo sześć stów, nie, nie ma niczego za dwieście trzysta, a bardzo szkoda. Bardzo szkoda, e, muszę przyznać. Dostałem paragon fiskalny, podziękowanie za transakcję, a to dziękuję bardzo, e, z Allegro było zamawiane. <laughs> No, niestety aukcja z Allegro się zastrzegał tam pan, że wrzucają do każdego, do pierwszych stu czterdziestu zamówień e, kabel H D M I na U S B trzy zero. Ja za chwilę to rozpakuję, wam pokażę, co jest w środku. Widzę, że go nie mam, chyba że zostało to upchnięte do takiego pudełeczka. Tak, to jest takiej wielkości, nie? To jest, to jest takiej wielkości. Coś, tutaj coś wystaje, więc może by było. A, nie, zwracam honor. <laughs> Jest, jest przewód, przewód U S B. Ponoć trzy zero, to się okaże. E, bo chodzi o to, że urządzenie, które mam, umożliwia mi bezpośrednio granie przykładowo na jednym monitorze, a wysyłanie obrazu na komputer. E, I właśnie ponoć jest to z trzy zero U S B, więc, e, Opóźnienia powinny być znikome, bo te tańsze chińskie alternatywy, jak tam robiłem swój research, to one były w stanie, tu już nic więcej w pudełeczku nie ma, eee, <laughs> pokażę wam, jak to wygląda. To jest takie dziadostwo, cztery K. Oczywiście to, że to jest cztery K, to możemy sobie w buty wsadzić, bo jasną sprawą jest, że przy takiej cenie w życiu jakości cztery K nie osiągniemy, albo będzie to bardzo udawane cztery K. Liczę, że chociaż byłoby to Full H D co najwyżej, choć na streamy i tak mnie zadowoli dobre siedemset dwadzieścia p. Mm, co chciałem powiedzieć, różne są alternatywy z takimi właśnie przechwytami, z rejestratorami obrazu. Ja właśnie chciałem wybrać coś, co ma, moi państwo, dwa wejścia H D M I. Niech się fokus tylko proszę złapie do kamery, to wam to zaprezentuję lepiej. O, H D M I output, H D M I input, bardzo fajnie. Z drugiej strony mamy, e, wejście U S B do komputerka, to podepniemy. E, z tego co widziałem, niektóre takie urządzenia miały jeszcze mieć gniazdo zasilające, żeby to jeszcze dodatkowo do komputera podpiąć. Jest tu niby jeszcze wejście słuchawkowe i mikrofonowe, ale szanujmy się, szanujmy się. Ja tu mam na U S B mikrofon podpięty, e, słuchawki może co najwyżej, ale myślę, że jakość tutaj dźwięku byłaby kiepska. E, bardzo małe, ale jeżeli mnie zapytacie o jakość wykonania, aluminium, nie jest to plastik, to jest bardzo dobra informacja, wydaje się być całkiem masywne. A, i czy takie małe dziadostwo pozwoli mi sobie przechwycić dobry obraz z konsoli? No jestem kurde ciekaw. Coś tu jest jeszcze ciekawego? Mm, instrukcja obsługi z tyłu wsadzona. Generalnie najgorszej jakości plastik. <laughs> Tutaj wstawka. Taki plastik, jako ciekawostkę wam podam, nie nadaje się do recyklingu kompletnie. To jest najgorszej jakości plastik, jak te wieczka w McDonaldzie z napojów. Mieliście kiedyś plastikowe od góry, to jest, to jest ta sama jakość. Tandeta okropna. Eee, zobaczmy sobie, co w instrukcji ciekawego jest tutaj generalnie pokazane i bardzo dużo pierdół informacyjnych, to wam tutaj będę mógł pokazać, jakieś parametry techniczne, w ogóle od złej strony troszeczkę wam pokazuję w złej kolejności, ale widzicie, że są tu bardzo <laughs> ciekawe opisy podane, jak to mniej więcej, e, podłączyć wszystko należy. No widać, że sprzęt jest niby uniwersalny, bo niby to ludzie jeszcze e, niby kamerę mogą podłączać, rzutniki, telefony, no wszystko, wszystko, tak, ale ja właśnie kupiłem to z myślą do przechwytywania obrazu z konsol. A co mogę jeszcze więcej na ten temat powiedzieć? Że przede wszystkim urządzenie to jest przystosowane, jak i wszystkie podobne, e, do korzystania z O B S-a. I ja się bardzo z tego tytułu ucieszyłem, ponieważ O B S jest podstawą, jeżeli chodzi o moje streamowanie i nagrywanie, i sądzę, że wielu internetowych twórców podobnie, e, podobnie będzie miało. Więc, e, bardzo fajnie, słuchajcie, to w tej sytuacji nie pozostaje nic innego, jak przetestować, jak to będzie z konsolami. Myślę, że mój pstryczek, e, Nintendo pstryczek w pierwszej kolejności, niech pójdzie na warsztat. Mógłbym użyć PlayStation trzy, jakby się coś popsuło, byłoby mniej szkoda, ale jak zadziała na Switchu, myślę, że na PlayStation też, e, powinno bez problemu zadziałać.
Stacja dokująca już e, tutaj wchodzi na rejon. Jestem ciekaw tej jakości, ponieważ oglądając testy podobnego sprzętu, które ponoć parametry mają bardzo podobne, e, więc nieistotne jest to, czy kupujecie pendrive'a tylko z jednym H D M I wejściem, którego podpinacie do U S B do komputera i wtedy O B S wyszukuje to jako nowe urządzenie i można grać na podglądzie, tak jest coś takiego. To ponoć właśnie parametry techniczne w środku są identyczne jak czegoś takiego, ale mi zależało już dołożyć te dwie, trzy dychy i po prostu mieć, e, moi państwo, możliwość grania na monitorze, a nie na podglądzie. Bo jednak nie rajcowałoby mnie granie tylko i wyłącznie na podglądzie. Zobaczmy, co się stanie po podpięciu. Okej, komputer wyszukał, wyszukał coś. E, dobra, słuchajcie, diodka się pali, czyli urządzenie jest podłączone. E, ja niestety nie mogę przechwycić wam pulpitu, z uwagi, że mam zintegrowaną kartę graficzną, a na laptopie siedzę. E, zobaczmy sobie, czy przechwytywanie się jakieś nowe nam pojawiło. Mm, ciekawostka z instrukcji jest taka, że nie można korzystać z hubów rozszerzających takich jak tutaj, musi być bezpośrednio pod U S B podpięte. <laughs> Ciekawostka. Nie wiem, czy zrobiłem to poprawnie. <laughs> Wybrałem sobie urządzenie do przechwytywania wideo. Miejmy nadzieję, że to jest ten nasze wspomniane ustrojstwo. Chyba bardzo powoli będzie trzeba teraz wszystko podpiąć. Wszystko podpięte zostało. Zobaczymy na metodzie prób i błędów, jak to teraz wyjdzie. Właśnie dokuję mojego pstryczka. I chwila prawdy. <laughs> Mamy to! Matko jedyna, mamy to! Dwie diodki pomiędzy H D M I się świecą i ma... jest! O rany, działa! Naprawdę działa. Pokażę wam do kamery. Sprawa wygląda teraz tak. Tu macie moją kamerę internetową w lewym górnym rogu. Normalnie cały pulpit jest tutaj widoczny na ekranie, to ekran, który ja widzę. I tutaj jest mój podgląd z O B S a i wszystko najwidoczniej <laughs> funkcjonuje. Bardzo fajnie. E, przechwytywanie w tym momencie, mamy urządzenie do przechwytywania, mieliśmy po prostu do wyboru dziwną nazwę. E, ta nazwa, żeby was nie skłamać, po prostu to było U S B wideo. Tutaj już się będę mógł konfiguracją jakąś pobawić. E, to teraz niby Full H D przechwytuję. <laughs> Więc bardzo fajnie. Syf na biurku i zakodowany, zadokowany pstryczek, więc wow. No to co, w tej sytuacji chyba będzie trzeba teraz spróbować przetestować możliwości. Sądzę, że chyba Zelda Breath of the Wild, czyli z grubej rury też polecimy, e, pójdzie na pierwszy strzał. Zobaczymy, zobaczymy teraz, jak jakość z przechwytywaniem obrazu będzie się miała z chińskiego urządzonka. Padzik, padzik w rękę. Okej, słuchajcie moi państwo, przez chwilę się wystraszyłem, że w ogóle dźwięku konsola nie przechwytywała, a wystarczyło tam po prostu troszeczkę więcej okienek rozwinąć i już bez strachu. E, widzę wszystko jest do zrobienia, ale powiem wam szczerze, to by była taka połowiczna radość, Gdyby rzeczywiście, <laughs> gdyby moi państwo rzeczywiście okazało się, że tylko, tylko mogę obraz przechwycić bez dźwięku, to co to, co to by było za, za streamowanie i nagrywanie filmów? No powiem wam, że byłaby kaplica. Dobra, słuchajcie, Zelda, którą bardzo molestuję od dłuższego czasu podczas swoich e, streamów, e, streamów, przepraszam, na Discordzie. Dużo pierdzielę o Zeldzie, że sobie grywam, więc teraz w prawdziwym <laughs> tego będziemy mogli poczuć ten klimat. E, widzę, że dzieje się też to z moją przechwytywarką, która jest tutaj, o, czy ja ją pokażę do kamery, o tak, tutaj podpięta, grzeje się, już jest troszeczkę nagrzana, zobaczymy, jak to dalej pójdzie. Okej, widzę, że troszeczkę moja kamera zasłania interfejs, ale tu nie chodzi o to, żeby teraz gameplay z The Legend of Zelda Breath of the Wild pokazywać, tylko żeby generalnie możliwości naszej przechwytywarki pokazać też na czymś konkretnym. Mamy tutaj naszego Lizardopa, więc myślę, że on będzie całkiem dobrą opcją na jakiś taki pojedyneczek. <laughs> Na podglądzie też by się dało grać, przyznam szczerze, o mój Boże, dałem się trafić, nie, pod, nie fajnie, że nawet na podglądzie momentami wygląda to o wiele lepiej. Pozwólcie, tutaj pokażę interfejs jeszcze tutaj w gierce. Zjem sobie coś e, z jedzonek, żeby sobie przywrócić punkty życia. Okej, gościu akurat najgorszej broni nie ma, więc troszeczkę mnie połamał. O, widzę, że tutaj bardzo dobry pojedynek z mojej strony na dzień dobry już wchodzi, jeżeli chodzi o możliwości. Okej, widzicie? O, Knight's Claymore, bardzo fajnie. <laughs> Funkcjonuje, funkcjonuje. Tam w oddali kolejny się gdzieś yy, panoszy. Dobra, ten miecz możemy wywalić. Będę wolał chyba tego Claymora. <laughs> Chodźmy naklepać kolejnego. Najgorsze jest to, że teraz w montażu będę dopiero widział e, w rzeczywistości, <laughs> jak to się ma jakość tego wideo. I pozostaje pytanie, czy będę zadowolony, czy wręcz przeciwnie, będę przerażony. O, znajomi Mastera. Pozdrawiam cię, Przemek. <laughs> O, zaraz zobaczymy też na tych efektach cząsteczkowych, jak to się wszystko ma. Może troszeczkę czegoś szybkiego też spróbujemy porobić, żeby się dużo na ekranie działo. Czyli na przykład możemy sobie świat troszeczkę poobserwować a, z daleka. Jak to wygląda. Zniszczony zamek Hyrule. <laughs> No, no fajny ten gorszy Genshin Impact. Muszę sam, samodzielnie przyznać, że zabawa, zabawa jest całkiem przednia. Eee, nie wiem, no póki co z tego co widzę, jestem przykładowo zadowolony z możliwości, jakie oferuje to dziadostwo. Myślę, że kurde całkiem nieźle. Jak za coś za osiemdziesiąt złotych, to chyba byłby to całkiem dobry zakup i przyznam wam też jednocześnie, że tak sobie też myślę, jeżeli by to dalej się w fajnym kierunku podziałało, to ja z chęcią jestem skory też jakieś powiedzmy zdobywanie platyn na PlayStation porobić, bo na przykład takie Uncharted jeden czy God of War jeden mnie bardzo kuszą, a już to tak troszeczkę odkładałem i odkładałem. A myślę, że jeżeli byłoby to coś ciekawego, co by trochę urozmaiciło to, co się znajduje na kanale, to bardzo spoko. Bo ostatnio też e, myśli były takie w głowie naszych i administratorów, i też moich, że właśnie można coś na tej zasadzie porobić.
E, że wiecie, na streamach coś robimy fajnego, a potem jakieś urywki na kanał wrzucić. I przykładowo jakbym czysto potencjalnie miał robić runa, że w Uncharted jeden bym grał, żeby zdobyć platynę, to wiadomo, tam potem porobić te trzy cztery streamy, żeby tę całą grę przejść, wbić platynę, a potem najlepsze urywki z tych streamów tak zmontować w jeden taki dziesięciominutowy film potencjalnie. Myślę, że nie byłoby to <laughs> bardzo głupim pomysłem, ale to już zresztą sami teraz możecie ocenić na podstawie tego, co robię tutaj z Zeldy, bo wiadomo, teraz myślę, że i PlayStation, i Switch bardzo stoją otworem. E, jakbyście też chcieli typowo, przykładowo jakiś filmik ode mnie, jakbym miał zrobić jakąś pokazówkę, przykładowo, e, z konsoli od Sony, to myślę, że jak najbardziej jestem do tego skory z PlayStation trzy. Więc mm, innymi słowy, jeżeli byście chcieli więcej materiałów generalnie na kanał, to z chęcią zobaczę, zobaczyłbym ten wydźwięk, jakbyście jakąś ocenę zostawili pod filmem, czy też e, po prostu komentarz napisali, nie? To byłbym bardzo z tego powodu zadowolony. E, I co? Myślę, że to by było na tyle, bo nie wiem, co to po prawdzie pokazywać. Sądzę, że tutaj jakieś efekty <laughs> zostały wszelakiej maści pokazane, że już można potem wszystkim zweryfikować jakość, w jakiej to nagrywa. I jasnym jest, że to nie będzie czołowy sprzęt typu Elgato za sześćset stów i to nie ma co porównywać, ale czy jakość do ceny jest adekwatna, czy warto zapłacić w waszym mniemaniu te osiemdziesiąt złotych za to, co teraz widzicie, bo to działa, to bez mniejszego problemu, bez instalowania sterowników od razu praktycznie po podpięciu do komputera po prostu działa. Eee, Nie wiem, czy ogląda ten film ktoś, kto mnie nie subskrybuje, znalazł ten film przypadkowo, bo poszukiwał, powiedzmy, materiałów a propos takiego urządzenia do przechwytywania obrazu z konsol. Ja póki co jestem całkiem fajnie zaskoczony, więc cieszę się, że jeżeli potencjalnie mogłem pomóc <laughs> w podjęciu decyzji, ale zachęcam też do obejrzenia innych filmów na YouTubie, w związku oczywiście z tym urządzeniem, tak, żeby się tylko nie też jedną opinią nie posiłkować. No, <laughs> to by było chyba na tyle z mojej strony, to ja wam bardzo dziękuję i mam nadzieję, że do zobaczenia na jakichś transmisjach na żywo oczywiście, z naszego, naszej chińskiej przechwytywarki i może z naszego Nintendo Pstryczka, czy z Graj Stacji trzy. Trzymajcie się, hej!